Dzień dobry. I witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Poprzedni właśnie się wrzuca na YouTube'a, a dzisiaj będzie, mam nadzieję, całkiem ciekawy dzień. Przede wszystkim znowu baterie, jako że jest to ostatni dzień w Anglii, to bateryjki trzeba poskręcać, ile się da, a potem będziemy zabierać się za newsletter. A co z newsletterem? Zobaczysz za chwilę. Jestem już po całym dniu, spakowałem się, zrobiłem trochę z baterii, może, ale to tak może coś skubnę jutro z rana, bo będę miał tam z 30 minut, ale <laughs> nie nastawiam się na to. I jaki mam na jutro plan? Przede wszystkim lot do Polski i mam nadzieję, że nie będzie żadnych niespodzianek. Odprawę mam już zrobioną od środy, więc z tym problemu nie będę miał, tak jak przy poprzednim wylocie do Polski, gdzie zapomniałem zrobić odprawy i później 150 funtów musiałem płacić za nowy lot powrotny, bo nie zdążyłem już przez właśnie ten brak odprawy na samolot. Także to jest akurat bardzo dobrze, że zrobione i już nie czekam na ostatnią chwilę z odprawą, tylko robię to, jak najwcześniej się da. I pokażę Ci teraz, jak prezentuje się tak naprawdę reklama z Facebooka po dzisiejszym całym dniu. Co mogę powiedzieć po jednym dniu, to tyle, że jest kampania e-book -1 i 1500 zasięgu, 1685 wyświetleń i koszt 19,68 z całego dnia. Przełożyło się to na kilka wejść na stronę newslettera i z tego, co patrzyłem, 0 zapisań do e-booka, bardziej 0 pobrań e-booka. Mogę z tego wywnioskować tyle, że po jednym dniu nikt się nie zapisał. Wow, super wniosek, ale jeżeli serio do niedzieli nikt się nie zapisze, no to będzie już tak nie za ciekawie, mogę powiedzieć. I przez weekend będę też z newsletterem działał tak 1 na 1, można tak powiedzieć. Będę to robił z szablonu, który jest w kursie Szkoły Pisania, który sprzedaję. Jeszcze nie przerabiałem tego działu, ale widziałem, że jest to właśnie tam pisanie 1 na 1 w social mediach, więc przerobię to w wolnej chwili, w pewnie piątek wieczorem Albo w sobotę, to jeszcze zobaczę. I w sobotę siłownia w końcu, jakby no, nie mogłem się tego doczekać. I w końcu będę mógł na siłownię pójść. To jest akurat super uczucie. Zamówiłem też dzisiaj mikrofon. Jakby może się tego nie spodziewałeś, ale tak, zamówiłem mikrofon za prawie 800 zł. Jest to Shure SM7B i został przeceniony z prawie 2000 i tylko ze względu na to, że jest gwarancja zwrotu pieniędzy w momencie, gdy produkt nie dotrze, to właśnie tylko dlatego się zdecydowałem na zakup, a i tak po tym jak mikrofon przyjdzie, to wystawię go na Allegro albo na OLX-ie za 1500-600 zł jako nowy, bo będzie jednak to nowy mikrofon i jakby na to nie patrzeć, zarobek kilkaset złotych. Także mikrofon ma przyjść za, nie wiem, 2 tygodnie, coś takiego. Jak przyjdzie, to pokażę Ci, jak taki mikrofon wygląda, bo i tak będę musiał zrobić zdjęcia i czy w ogóle mikrofon przyjdzie. Ale powinien przyjść, bo widziałem, że kilkadziesiąt osób już ten mikrofon zakupiło i było zadowolonych z zakupu. Także mam nadzieję, że i ja będę zadowolony, jak mikrofon przyjdzie i jak go sprzedam. A na dzisiaj co? Zostały mi tylko do zrobienia pompki z codziennego wyzwania do końca vloga i będę mógł iść już spać, bo jest troszkę późno, a trzeba będzie jutro nieco wcześniej wstać niż zwykle, aby się ze wszystkim wyrobić, bo jeszcze muszę pójść do sklepu i do banku. Dzisiejszy wynik to również 27. Tyle dobrego, że nie spadłem z wczorajszego wyniku i zobaczymy, jaki będzie wynik dnia jutrzejszego już nie na wykładzinie, a na zwykłej podłodze. Także dziękuję Ci bardzo za oglądanie i widzimy się jak zwykle jutro. Cześć.